Wsiedli do aut. Poczekajmy, aż wyjadą. Niebieski jest sultan, niebieski jest sultan.
Ej, co chcesz?
Co?
Co chcesz?
Nic.
I coś to, że ci- ciebie goniliśmy, to było niechcący, pojebałem cię z moim ziomem.
Spoko, dobra.
Co ich poskładaliście.
Nie trafiono. Co ty, stary, robisz?
O.
Dobra.
Ła.
<clears throat>
Jedzie z nami? Za nami, dobra, git.
Mhm.
Jest, kurwa, nie wiem ile.
Czterech chyba.
Leży jeden.
A, o kurwa, kierowca.
Leży drugi.
Nice.
Spadaj, spadaj, spadaj.
Nie będziecie mi kurwo ziomka, do, nie będziecie mi kurwa do ziomka strzelać. Dobra, zabi zabijamy ich.
Co? Zabić go czy nie?
Podnoszę się. Leży trzeci.